Kupujesz kobiecie samochód, nie wiem.
Tak.
Dlaczego kobiecie kupujesz samochód od razu?
No bo zasłużyła.
Nie, nie, to już są takie czasy, hello, że już właściwie to kobieta facetowi powinna kupować.
Bo jesteś oszustem z Tindera i pożyczyłeś od innej. Wiesz, że ja z takiego materiału to miałam kiedyś płaszcz?
Z tektury?
Kiedyś były takie modne.
Świetnie wygłusza.
Ale nie czujesz się trochę jak na takim dziale z rybą? Przez ten styropian?
O, tak. Możesz sobie.
Mamy XXI wiek, a nie 18 jeździmy dorożkami, no błagam cię.
No wiem, no od dłuższego czasu już. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzisiaj znowu będziemy rozmawiali o samochodach chyba, chociaż jak na razie tematy poboczne dominują, ale przyjechaliśmy dwoma SUV-ami, które mają...
Nie, chwila, moment. Ty masz SUV-a.
No ty masz, no tak, ty masz crossovera.
Ja mam crossovera.
No ale takiego prawie SUV-a. Te samochody wbrew...
Prawie robi wielką różnicę w tym przypadku, mój drogi.
No tak, ale to jest uzasadniona różnica. No, ty masz trochę innej marki samochód, ale należącej do tej samej grupy. Ty masz Volkswagena, ja przyjechałem Skodą.
Kupujesz kobiecie samochód, nie wiem.
Tak.
Dlaczego kobiecie kupujesz samochód od razu?
No bo zasłużyła.
Nie, nie, to już są takie czasy, hello, że już właściwie to kobieta facetowi powinna kupować.
Bo jesteś oszustem z Tindera i pożyczyłeś od innej. Jeżeli kobieta ci mówi, że nic nie chce na walentynki, to znaczy, że ona chce, żebyś ją zaskoczył.
A jak mówiła wcześniej, że nienawidzi niespodzianek?
To też... Domyśl się. Na przykład kupujesz jej T-Crossa, tak? No i mówisz, no kupię jej T-Crossa, tak? Nie za duży samochód, fajny, miejski i w ogóle niech się poczuje dobrze. A ona ma w głowie, wiesz co tam się dzieje?
No, no.
Kupił mi T-Crossa, no ale on jest taki, ale on jest w sumie tani. Kolor też jakiś taki, no nie jest czerwony, czyli nie jest oznaką miłości. Nie jest, wiesz o co chodzi.
Ja już wiem, o co ci chodzi. I w tym momencie ona mówi, nie, on tak naprawdę mnie nie chce, bo kupił mi T-Crossa, który ma mały bagażnik, znaczy, że nie planuje ze mną rodziny. Gdyby mi kupił Skodę, tą tutaj, takiego Kodiaka, 700 litrów bagażnika, dwa wózki wchodzą normalnie, ewentualnie siedmiomiejscowe, znaczy, że planuje przyszłość.
Ja przyjechałam dzisiaj
Usłyszałem kosiarką na kółkach, z silniczkiem.
kosiarką na kółkach. Z maluteńkim silniczkiem, z silniczkiem 1.0.
Skoda Kodiaq. Parę miesięcy temu przeszła lifting. To jest samochód, który jest produkowany od 2016 roku. Tak naprawdę tego liftingu to tak na pierwszy rzut oka nie widać. W ciągu ostatnich kilku dni zrobiłem tym samochodem naprawdę sporo kilometrów, tak gdzieś koło 1000. Więc myślę, że już no, trochę go poznałem. Użytkowałem to auto głównie w trasie. W mieście, no w mieście też ze 100 kilometrów tym przejechałem. I bardzo żałuję, że jest to wymierający gatunek samochodów, dlatego że to jest niesamowicie wszechstronny samochód. Po pierwsze jest przestronny. Nie ma problemu z zasięgiem.
No bo masz zasięg naprawdę, no tam 800 km spokojnie przejeżdżasz sobie tym samochodem.
Ale realnie?
Realnie.
Ile po mieście?
Ile po mieście? Myślę, że tak 8-9 litrów przy rozsądnej jeździe.
Ile masz koni?
200 koni. O, była tu kuna.
Kuna tu była, no.
Masz szczęście, że zjadła tylko gąbka, nie jakieś tam... Zobaczmy, czy czegoś innego nie zjadła. No ale...
No u mnie w Mini zjadło ostatnio przecież pod blokiem.
Więc to może twoje kuny były. Tak naprawdę takie samochody rzeczywiście z silnikami o tej mocy w warszawskim ruchu bywają irytujące. To prawda, bo warszawski ruch jest dosyć nerwowy.
Irytujące.
Ale powiem ci, że jak pojedziesz na przykład do Skandynawii
Ale poczekaj. No.
i zaczynasz jechać tak jak Szwedzi, Duńczycy czy Norwegowie po mieście, to nagle się okazuje, że ten samochód ma zupełnie wystarczającą moc, bo tam wszyscy jeżdżą tak, że on już...
Nie stać mnie. Tylko się, wiesz, zastanawiam, bo na przykład czytałam test u nas na portalu Błażeja Bulińskiego i znasz człowieka, wszyscy go chyba znamy.
Znam człowieka.
I Błażej napisał, że jakby średnie spalanie tego samochodu w ruchu miejskim to jest 6 litrów. I się zastanawiam, jak on to robi.
I musisz go zaprosić, żeby cię nauczył jeździć grzecznie, spokojnie. Znaczy, wiesz, czy w ruchu miejskim ten samochód rzeczywiście na 6 litrach 100 km pokona, to nie wiem. Natomiast jestem przekonany, że jeżdżąc bardzo grzecznie, da się na pewno w tym samochodzie spalić mniej niż w tym dużym SUV-ie, bo to jest nieubłagana fizyka, 1700 kg masy.
Gąbeczka?
To jest, ale tej gąbki tam jest kurde pod tym.
No słuchaj, ale widzisz, to jest ważny detal.
I nie rezonuje wtedy, tak?
A to już nie, to jest styropian. Tu masz gąbkę, tu masz styropian.
Nie, to też jest gąbka, to też jest gąbka, też jest gąbka, tylko twarda.
To jest gąbka? Takie gąbki są używane w kwiaciarniach.
Widzisz, tak, tylko że blacharzowi się czasami... <laughs> Nie, to jest trochę inna gąbka. Ta w kwiaciarni ma przechowywać wodę w sobie. Natomiast to wręcz przeciwnie, to jest zamknięto-komórkowa gąbka, także to jest zupełnie co innego.
A wlejmy tu wodę.
To jest inna pianka. W nią nie wsiąka.
Ty wiesz, że ja z takiego materiału to miałam kiedyś płaszcz?
Z tektury?
Kiedyś były takie modne.
Jak na 200-konnego diesla, to w tym trybie, w którym on się normalnie odpala, czyli w tym trybie takim normalnym, niesportowym, to to też nie jest wyrywne auto. Masz wrażenie...
A masz tu tryb sportowy?
Słuchaj, to jest w ogóle wersja Sportline.
Ty, ja też mam tutaj tryb sportowy, tylko nie wiem, <laughs> nie wiem, <laughs> chyba tylko jest.
I co on robi? <laughs> Nie, no to jest wersja Sportline, czyli taka wersja, która ma troszeczkę udawać auto sportowe. Zobacz, mam takie nawet sportowe fotele, coś jakby takie ze zintegrowanymi zagłówkami. Wyglądają świetnie i powiem ci, że ja czasami mam problemy ze sportowymi fotelami jako posiadacz grubego dupska.
To jest atrapa foteli sportowych. Tutaj mi się siedzi wygodnie, naprawdę jest dużo miejsca i
Nie bądź wobec siebie taki krytyczny.
ktoś musi, no.
Masz,
Ponieważ internauci mnie uwielbiają, to w związku z tym krytykować muszę się sam.
mój drogi, 19 stron hejtu, jak ja ostatnio dostałam, to i tak nic.
<laughs> Widzisz, i ty nie musisz się sama krytykować, a ja muszę, no.
Ale to nie jest prawdziwy karbon.
No to nie, no oczywiście, że to nie jest prawdziwy karbon. Tak samo jak to nie jest.
Oklejałam kiedyś samochody i też takim ala karbonem oklejaliśmy. Wiesz, ile to pieniędzy kosztuje? Przecież to miliony monet.
Otóż ten samochód jest dostępny także w wersji siedmioosobowej. Zamiast wielkiego, ponad 700-litrowego bagażnika można mieć bagażnik troszkę mniejszy potencjalnie przy rozłożonych fotelach i możesz mieć tutaj dwa dodatkowe miejsca w bagażniku.
A to jest skóra?
Tak, skóra, skóra, skóra.
Plastikowej krowy.
Dokładnie z tej. Czy jest ci wygodnie?
Tak, ale strasznie pionowo są fotele.
Zaczekaj. A one są strasznie pionowe, ale nie muszą być strasznie pionowe. Widzisz, jaki tu luksus?
Znaczy, no.
Dobra, miejsca masz mnóstwo. Nie jest szczególnie szeroko.
No to fakt.
Fotel z przodu jest ustawiony pode mnie. Ja mam 1,87 m wzrostu. Najmniejszy nie jestem. I zobacz. W porównaniu z takimi samochodami jak, nie wiem, Audi Q7 na przykład, to tu jest węziej. Ale jest więcej miejsca na nogi. Ponad 700 litrów pojemności bagażnika. Gdyby to była wersja siedmiomiejscowa, to tego bagażnika zostałoby tam ze 200 litrów.
No.
Ale zobaczcie, jest dojazdówka. Coś, co bardzo lubię. Alan się będzie śmiał. Dlatego, że ja się takich rzeczy czepiam, ale ja samochodu używam nie tylko do jazdy po mieście, tylko wyjeżdżam czasami gdzieś dalej.
No już sam twój dojazd do domu pewnie też jest coś dalej.
Czasami... No sam wiesz, o czym mówię, no.
Wiem, byłem tam.
Jezu, ale wszędzie ten styropian.
No i styropian, bo jest lekki i tani, więc musi być, a w dodatku świetnie
Ale nie
Ale ja...
wygłusza.
czujesz się trochę jak na takim dziale z rybą?
<laughs> O, tak.
Przez ten styropian?
I to jest też...
O Boże, naprawdę?
No słuchaj, jak chcesz...
Samochód za ile?
No ale to jest!
Ale to jest dobre.
To jest w ogóle, to jest cud, że to jest!
Jest siateczka
Auto za 200 tysięcy pewnie.
za 200 tysięcy, ale 200-konny wielki SUV z napędem na 4 koła.
I masz styropian jak w hipermarketach na dziale z rybami i sklejkę.
Jak w każdym. Słuchaj.
Co tam jest w tej torbie?
Słuchaj, to też jest, to jest po prostu torba na jakieś tam drobiazgi. Możesz sobie tam wrzucić, o zobacz, masz kocyk.
Kocyk.
A, kocyk.
Kocyk, no widzisz, romantico, tak?
Ale to jest ten kocyk, a to jest ten
Sprawdź, czy wyprany.
Taki kocyk by się przydał w aucie elektrycznym, dlatego że autem elektrycznym o tej porze roku, jak nie chcesz tracić zasięgu, to jeździsz, wiesz, z ogrzewaniem wyłączonym i wyłączonym radiem i wtedy kocyk pasażerowi się może przydać, a w tym możesz sobie włączyć grzecznie ogrzewanie.
z wyłączonym radiem.
A jeśli już mówimy o ogrzewaniu, to ten samochód ma dodatkową...
Proszę.
Piękny, też mi się podoba.
No, co ma dodatkowe?
Ten samochód ma na przykład, ponieważ to jest diesel, który
No wiadomo, nie odpala w zimę, no.
Grzeje się powoli. To on ma Odpala w zimę, bardzo ładnie odpala w zimę, natomiast dosyć powoli się nagrzewa. Więc żeby nie trwało to godzinami, aż odmrozi ci szyby, to po pierwsze możesz mieć ogrzewane szyby, a po drugie masz też jakiś tam dodatkowy podgrzewacz, więc w tym samochodzie jest ciepło w ciągu kilkudziesięciu sekund. Raz.
455 litrów.
No to przecież to jest dużo.
I 1700 po złożeniu foteli.
No, tak, tak.
Ja się przygotowałam do tego testu.
Czyli ostatnio mówiłeś, że się pakujesz na weekend w malutki plecaczek.
Ja jeżdżę na co dzień Mini. Cooper S-em. I Cooper S-em.
Cooperesem.
Kuperesem.
Cooper S.
Kuperesem.
R53. I pojemność bagażnika jak dla mnie jest dokładnie ta sama.
A jednak pomiary mówią zupełnie co innego, nie?
Tak. Moc silnika 110 koni. Jezu, jak świeci.
Powiem ci tak. Ten 3...
Maksymalny moment obrotowy 200.
Więc tak, pierwsze co zauważyłem, wsiadając do tego samochodu, to jest to, że po uruchomieniu silnika ten silnik dygocze. Na wolnych obrotach.
Strasznie, no.
Teraz jak jadę, to już tego nie czuć, ale na wolnych obrotach czuć, że to nie ma 4 cylindrów, tylko 3, jest trochę średnio wyważony. Jeśli chodzi o ilość miejsca w środku, to nie jest źle.
Nie stykamy się jak w tym Clio, nie?
No ja też muszę powiedzieć, że z tyłu tutaj za Olą, Ola jest mniej więcej odsunięta tak samo jak ty.
Generalnie.
Może tak z centymetr ty jesteś dalej. To ja tu mam miejsce.
No więc jak na...
Prawda?
Ojejku, start, stop.
Dobra, już ci wyłączam.
No bo czekaj, nie, pokatujmy się. Wiesz co, bo tak naprawdę robimy to nie tylko dla przyjemności, ale też żeby zobaczyć, jak to działa, bo właśnie.
Ale głównie dla przyjemności.
Bo narzekać, że ten samochód ci dużo pali, ale przełączyłaś go w tryb sportowy, wyłączyłaś start-stop i już ten litr do przodu w mieście sobie zafundowałaś.
Tak. No bo inaczej to się nie da tym jeździć.
Ha, sama widzisz, da się. Da się, tylko tracąc przyjemność z jazdy.
No właśnie, a kupujemy samochód chyba też po to, żeby było nam przyjemnie, tak?
No i tak, i przez to, że to jest trzycylindrowy silnik, średnio wyważony z natury, to start-stop niestety no jest zauważalny i ten start-stop działa strasznie wolno. Rozumiem, dlaczego go wyłączyłaś, bo on jest niefajny.
No, pokazuję ci teraz od uruchomienia 7,7. W życiu nie miałam <laughs> takiego kozioł.
No i teraz powstaje pytanie. Zaczekaj, ale podejrzewam, że chwilę stałaś w korku.
Nie.
Nie stałaś w korku? No dobra, a wyłączyłaś od razu silnik, jak siedziałaś i słuchałaś sobie żydowskiej muzyki, czekając na mnie?
Nie, S8 dzisiaj super przelotową. Tak.
Wyłączyłaś silnik?
Oczywiście.
Hmm?
Proszę pana, zastanie z włączonym silnikiem.
Ale nie chcesz się teraz przy kamerze przypucować, czy naprawdę <laughs> wyłączyłaś się?
Nie, naprawdę wyłączyłam. No po co?
No dobra, okej. No w każdym razie, no dobra, ale masz 7,7. Jakby tak zostać w trybie tym normalnym albo ekologicznym i nie wyłączać start-stopu, to pewnie by to było 6,7 i to już nie byłoby tak źle.
No dobrze, a jak ci się podoba ten stylóweczka?
Wiesz co, nie podoba mi się, bo ja nie lubię takich dziwnych wykończeń, jakichś takich.
A wiesz, że tu jest aż 6 albo 8, właśnie nie pamiętam, ale jest na pewno dużo możliwości wyboru.
I teraz już widzę poważną wadę tej stylówy.
No, świeci ci?
To odbija światło. To odbija światło. To jest częściowo matowe, częściowo połyskliwe i jak światło nam padało pod niekorzystnym kątem, to waliło mi po oczach.
Tak.
Wirtualny kokpit volkswagenowski, jak to w nowych Volkswagenach. Tu jest fajny system multimedialny o tyle, że w przeciwieństwie do tego, który jest w ID3 i ID4, mamy pokrętełka. Tak samo jak mamy tutaj sterowanie klimatyzacją, jak dla dziada, czyli z pokrętełkami i przyciskami, dokładnie, ale to słuchaj, masz...
Piotrek, no właśnie, jak dla dziada, no. Ale to nie jest samochód dla dziada.
Zaczekaj, ale to są tego typu urządzenia jak pokrętełka i przyciski, plus ich jest taki, że...
Zwolnij szatanie, bo wejdzie na 8 litrów.
Plus jest taki, że możesz je obsługiwać niekoniecznie patrząc na nie. Natomiast jeśli chodzi o ekran dotykowy, to musisz się skoncentrować na ekranie. No <laughs> dobrze, tak.
Ale tak naprawdę to tutaj nic nie ma. No okej, no dobra, no nawigacja, no wow, nie?
Nic nie ma.
No ale oprócz tego tutaj w tym samochodzie nie ma nic, no.
Jeszcze. Aż to młodsze trochę pokolenie, no roszczeniowe, marudzi cały czas. Jak nic nie ma? Możesz sobie...
Piotrek, mamy XXI wiek, a nie XVIII jeździmy dorożkami, no błagam cię.
No wiem, no od dłuższego czasu już. A, taka fajna dorożka. Jeśli chodzi o jazdę dorożką, no to powiem Ci, że tak, zawieszenie w tym samochodzie jest dosyć sztywne. Tak, to, czy tak przesiadłem się z tej Skody, która jednak mimo 20-calowych czy 21-calowych kół resoruje trochę jakby przyjemniej. Ale mówimy tu o samochodzie za 90 parę tysięcy, bo to jest wersja Style z paroma gadżecikami.
Tak.
1.0, 110 koni DSG, czyli tam 90 parę tysięcy, poniżej 100 tysięcy ten samochód kosztuje.
Jakby podstawowe wersje zaczynają się od 82 z hakiem.
No więc Skoda się zaczyna od 130 paru w tej chwili. Samochody drożeją i tak naprawdę my teraz mówimy o jakichś tam cenach, tylko że problem jest taki, że w tej chwili na samochody trzeba dosyć długo czekać. I nie jest powiedziane, czy ta cena, o której my dzisiaj mówimy, to będzie ta cena, którą się zapłaci przy odbiorze.
Będzie tą, którą zapłacisz przy odbiorze.
Co prawda są jakieś tam promocje, że tam płacimy teraz, znaczy wpłacamy zaliczkę i potem mamy gwarantowaną cenę, ale to w zależności od marki i modelu różnie z tym bywa.
To się nazywa promocja dzisiaj. Kiedyś były rabaty, a dzisiaj łaskawie.
Tak, słuchaj, nie, słuchaj, tak, wiesz, no przy droższych samochodach czasami ostatnio kolega się interesował samochodem, który kosztuje tam około 900 tysięcy. Powiedziano mu, że ma wpłacić tam około 100 tysięcy zaliczki na dzień dobry. Samochód ma być do odebrania za jakieś 10 miesięcy, ale ile będzie kosztował, to w tej chwili nikt mu nie jest w stanie powiedzieć.
Co trzeba
Czy to jest kolega z Pcimia?
Nie.
robić, żeby kupić sobie auto za 900 tysięcy?
Trzeba lubić auta i chcieć.
No, ale ja lubię auta i chcę, a ja nie mam auta za 900.
Ale chcesz za mało.
Generalnie to tym samochodem źle mi się nie jeździ, tak? Przyjechałaś jakby niezadowolona. Nie wiem, z czego się przesiadłaś, bo to czasami jest tak, że człowiek się przesiada z auta, które mu pasowało, do auta, które pasuje mu mniej i...
Powiem ci tak, przesiadłam się, teoretycznie się przesiadłam z Mini, no więc wiadomo, no sztywne zawieszenie, gokardowa jazda i tak, no więc nie biorę tego pod uwagę, ale wcześniej jeździłam C4 Citroenem.
No.
I porównując te dwa samochody, T-Crossa i C4, no biorę C4 w ciemno.
Mówisz.
Tak.
Cenowo jak wyglądały?
Powiedzmy, że podobnie, ale komfort C4 dużo wyższy, spalanie tam dużo niższe i tam wcale nie było super silnika, bo tam było chyba 1.2 z tego co pamiętam.
Okej. No widzisz. Dużo niższe.
Tak.
Mhm.
I wiesz, no jakby masz porównać, masz dwa samochody teoretycznie różne, a
Ale ludzie porównują też samochody w podobnych cenach, tak? Bo to no jakby masz jakiś budżet, no i
no to wiesz, wpada ci to w tą samą jakby linię cenową.
on jest poprawny. Dla mnie jest po prostu poprawny. Jeździ mi się tym... To jest...
Komu byś go polecił? Kto jest odbiorcą tego samochodu? Powiedz mi. No bo młodzi ludzie? Nie.
Młodych ludzi może ewentualnie być na to nie stać.
Rodzina z dziećmi?
No, dla rodziny z dziećmi...
Nie.
Słuchaj, od biedy, no zobacz, no ponad 400 litrów bagażnika to nie jest mało.
Ale nie wejdzie ci wózek.
Z tyłu... Ale wiesz, no do żadnego kompaktu nie wejdzie, jeżeli to nie jest jakiś tam kombiak, czy jakiś
No to odrzucamy, tak? Rodzina z dziećmi odpada. Chyba że z większymi dzieciakami.
składany wózek, wiesz, albo... <laughs> Nie, no słuchaj.
To dla kogo jest ten samochód? Dla osób po 60., 70.
Nie, to jest samochód, który kosztuje z grubsza tyle, co auto kompaktowe, wygląda troszkę lepiej.
roku życia? Kupiłbyś ten samochód za 90 kilka tysięcy?
Wiesz co?
Czy wziąłbyś dwa razy droższą Skodę?
Inaczej. Inaczej. <laughs> Nie, to jest trochę inna rozmowa. Natomiast gdyby ktoś do mnie przyszedł i spytał taki i taki samochód, czy można go wziąć, czy ma jakieś tam poważne wady, to jak dla mnie ten samochód jest absolutnie poprawny. I ten samochód, póki jest na gwarancji, a nawet i troszkę dłużej, na pewno służyć będzie. Jak ktoś ma ciężką nogę, sportowe zacięcie, to tak, litrowy silnik to jest masakra absolutna i ten samochód może palić wtedy 10 na 100, no bo on wtedy wykorzystuje cały swój potencjał i ledwie żyje. Wygląda to fajnie, natomiast powiem Ci, że to jest system multimedialny, który ja lubię, dlatego że
Jezu, i on lepiej działa niż tamto.
wiesz, działanie systemów multimedialnych zależy od tego, ile ktoś tam wsadził kasy w podzespoły, tak? Jak masz tani procesor, mało pamięci, no to działa jak działa. No tu masz trochę więcej pamięci. W Audi będzie działał Podobny system jeszcze lepiej, dlatego że będzie miał jeszcze więcej pamięci, mocniejszy procesor. Masz sobie, słuchaj, systemy asystujące, możesz sobie wyświetlić wszystkie systemy i z poziomu jednego menu ustawiać, które systemy asystujące chcesz, a które cię będą wkurzać. Czyli czy chcesz mieć na przykład lane assista, czy chcesz mieć rozpoznawanie znaków i na przykład krzyczenie, że przekraczasz prędkość, czy macie tylko informować ikonką, czy może ma powiedzieć, że zwolnij cholero. To co lubię, czyli pokrętełka do ustawiania klimy. Jeśli chodzi o współpracę z Android Auto, to jest fajna, dlatego że nie wymaga kabla, co wcale nie jest oczywiste. Tak, przesuwany podłokietnik. Z rzeczy, które nie każdy lubi, to jest to, że są gniazda USB-C, w sensie po obu stronach USB-C, a nie po jednej stronie zwykłe, duże, a po drugiej USB-C, więc to jest...
Tak, tak.
Trzeba sobie czasami dokupić dodatkowy kabelek. 4,7 metra długości, więc całkiem pokaźny samochód, jeśli chodzi o długość. Jeśli chodzi o szerokość, to nie aż tak bardzo. Natomiast no, to jest długi samochód, dosyć. Ale przez to, że on nie jest jakoś tam
Ale czuć jego masę. Czuć.
1700 kilo mniej więcej. Plusem tych gabarytów i tej masy jest to, że na przykład no, ponad dwutonowe przyczepy tym można holować. 2300 kg przyczepy.
Teraz karawaning w modzie, więc
Ale...
Po pierwsze, duża przyczepa kempingowa.
wcale nie...
Po drugie, holowanie na przykład przyczepy z łódką.
Konia.
Po trzecie, przyczepa z koniem. Słuchaj, przyczepa z koniem waży 2 tony, więc jedziesz teraz w trybie normalnym, w którym ten samochód, jak czujesz, jak na 200 koni, to nie jest szczególnie wyrywny. 200 koni, 400 Nm, a on tak sprawia wrażenie wręcz, powiedziałbym, lekko ospałego.
A weź mnie przełącz na tryb taki bardziej
Taki bardziej dla ciebie.
dla mnie.
Proszę cię bardzo. Nadal to nie jest jakieś mega wyrywne auto.
No nie.
Delikatnie czuć, znaczy <laughs> słychać, że to jest diesel, ale nie jakoś tam dramatycznie. W trasie on jest w miarę przyjemny. To znaczy, to jest samochód naprawdę świetny na długie trasy, bo i zasięg jest dobry, i miejsca jest dużo, jest się gdzie zapakować.
Ale wygodnie tu jest.
No powiem ci, że jest wygodnie. No właśnie i to jest dla mnie niesamowicie wszechstronne auto, dlatego że jak poskładasz sobie tylną kanapę, to to jest prawie ciężarówka. Przy tej długości 4,7 metra, wiesz, sam bagażnik o ponad 700 litrów pojemności. Tu mamy wersję pięcioosobową, a nie siedmioosobową, więc no bagażnik jest gigantyczny. W tym samochodzie przez trochę i przez jego gabaryty,
Nie czuć prędkości.
nie aż tak bardzo.
No.
Nasłuchałem się w recenzjach przygotowanych przez kolegów, że jest tak super, mega komfortowo i cicho. Ja się z tym nie zgadzam. No nie jest dla mnie super, mega, mega cicho. Jest znośnie pod tym względem, no ale troszkę tego nie masz takiego wrażenia odizolowania od...
Od tego, co się dzieje dookoła i od izolowania od silnika.
No bo nie masz takich gąbek, jak ja mam w T-Crossie.
Jeśli, <laughs> są też takie gąbeczki. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, to też w tym samochodzie bardzo dużo zależy od tego, jak się jeździ. No teraz masz, widzisz, 8,7. Mi średnia z kilku ostatnich dni wyszła poniżej 7 litrów.
Aha, czyli znowu ja nie potrafię jeździć.
Ale to była trasa pojechana przepisowo dosyć. Trasa, którą znasz, gdzie wiesz, że jest na sporym fragmencie ograniczenie do 100 na godzinę na przykład.
Do Katowic? 70 tam jest.
I jest 70, jest 100, więc ten samochód przy 70 na płaskim pali w okolicach 4 na 100, w związku z tym to trochę obniża <laughs> średnie zużycie paliwa. To jest dla mnie świetny samochód na przykład do wyjazdów na wakacje i tak, zobacz, to jest samochód, który się nadaje, nie wiem, jako auto służbowe, biznesowe, jak ktoś dużo podróżuje.
Ale to jest taki trochę wół roboczy, nie? Że jakby klasyfikujesz go trochę na woła roboczego.
Wiesz co, ale no tak, ale on też nie wygląda źle.
Znaczy ja nigdy w życiu nie patrzyłam na Skodę na zasadzie chciałabym mieć to auto, no bo mi się zawsze Skoda kojarzyła z...
Budżetowa marka, nie? Taka
Tak, że to wszystko jest, wiesz, słabej jakości, plastiki źle spasowane, wszystko trzeszczy, piszczy i w ogóle.
Skoda się musi czymś wyróżniać od Volkswagena i od Audi. Umówmy się, no silniki są takie same, skrzynie biegów z grubsza też, tak?
No dobra, no ale
W Skodzie i w Volkswagenie w zasadzie współzamienność części <laughs> mechanicznych jest pełna, no więc czymś musi się to różnić. No Skody zwykle mają przez to, że znaczy są tak zwykle budowane, że mają troszkę więcej miejsca w środku, nie zawsze, ale w większości przypadków są w rozsądniejszej cenie, przez to zwykle muszą mieć troszkę gorsze wnętrza. No tak, od tej reguły są pewne wyjątki. Tak naprawdę to Skoda kiedyś, w czasach tak zamierzchłych, że nawet ja ich sam nie pamiętam, czyli przed wojną, na przykład drugą światową, to była dosyć ekskluzywna marka.
dinozaurami.
Słuchaj, to była dosyć ekskluzywna marka, tak? To była marka, która robiła naprawdę fajne, eleganckie samochody. Potem się to troszeczkę pozmieniało.
Kończ, bo Alan ziewa już.
No i niech idzie.
No bo już kurde, żeśmy do przedwojnia doszli, no halo ludzie.
Ja!
To co? Wracamy do początku, czyli jeżeli chcesz kupić swojej żonie, dziewczynie, nie, przepraszam, nie żonie, dziewczynie. Jeżeli chcesz kupić swojej dziewczynie samochód i chcesz...
Nie na narzeczonej, bo w dziewczynę to się tak nie inwestuje.
Okej, jeżeli chcesz kupić narzeczonej samochód, to niech to będzie raczej taka Skoda, bo to pokaże, że myślisz o związku perspektywicznie, przyszłościowo, tak?
Tak. Przyszłościowo. Mhm.
Chyba że ona tego nie chce. Wiesz.
No ale wtedy kupujesz jej
No ale to i tak nie wiesz, czy chce, czy nie, bo mówi jedno, myśli drugie, robi jeszcze co innego.
Jakież to jest wszystko skomplikowane.
dla was tylko.
No co, dla kogo?
Dobra. Tak, tobie się strasznie tamten Volkswagen nie spodobał.
Nie.
Nie rozumiem. On jest poprawny. Jest nudny.
Ale on jest poprawny. No właśnie, on jest poprawny, jest nudny, jest w miarę tani.
Jest...
Dużo pali.
Podejrzewam, że gdybyś wybrała Volkswagena w wersji 1,5 litrowej, bo chyba jest tam ten samochód, tak, no więc podejrzewam, że 1,5 litrowy, przez to, że mniej by się wysilał, żeby zaspokoić twoje wygórowane oczekiwania, paliłby mniej.
Jest. No i nie są wygórowane, Piotrek, no.
Tak tobie się tylko wydaje. Dobra, 90 tysięcy, 200 tysięcy, więc no słuchajcie, to nie jest porównanie tak naprawdę, tylko pokazujemy wam dwa różne podejścia do tematu SUV-ów, crossoveru.
Dalej jednak nie, jest za małe. No ale jakich SUV-ów? To jest crossover.
Crossover kontra SUV. Dobra. No to jest już kawał samochodu. Tak naprawdę więcej samochodu, obiektywnie rzecz biorąc, nie potrzebuje nikt, bo macie i mnóstwo miejsca na bagaż, i mnóstwo miejsca dla pasażerów, i 200 koni, i tam 200, niecałe 220 prędkości maksymalnej, nie wiem, 7 z groszami do setki, no 8, około 8 sekund do setki, no to są takie osiągi, że już spokojnie, bezstresowo się można poruszać nawet po niemieckich autostradach. Da się przyjemnie włączyć do ruchu.
No i jest.
Jak się jeździ tym rozsądnie, spokojnie, to spalanie koło 7, jak się nie jeździ rozsądnie, to koło 8-9. Po mieście da się i 10 spalić.
To i tak mniej niż T-Crossem.
No, myślę, że dałabyś radę jeszcze może trochę więcej, ale to <laughs> patologiczne przypadki, nie mówmy o tym. Fajny samochód.
Tak.
Ja bym, znaczy powiem Ci tak, jak na samochód za 200 tysięcy złotych, no miejscami ja czuję pewien niedosyt, jeśli chodzi o użyte materiały, ale to tak ma być, no to nie jest Audi.